Zrozumieć Path of Exile. Hej, hej, ja jestem Melin, a dziś zaczniemy rozgrywkę duelistą i spróbujemy ogarnąć dolną stronę drzewka, zobaczyć, jakie są fajne skille melee, jakie są mechaniki defensywne związane z nimi i generalnie na początku wybierzemy pewnie sobie Molten Strike'a, żeby progresować. Później może jakiś cyklon wejdzie, zobaczymy. Nasze drzewko jest skupione wokół Life Leecha, Life Regena, Armora, stakowania życia, Frenzy, Endurance Charge'ów. Zmieniamy też Evasion na Armor. Dodatkowo mamy Onslaught po zabiciu przez cztery sekundy oraz odporność na trucizny, jeśli mamy hełm z większym Evasion niż Armor. Mamy wzięte też efektywności wykorzystania many na nasze aury i banery. Będziemy je zarzucać. Drzewko będzie ewoluować w czasie, pewnie do setnego levela nie dobijemy, ale naszym celem jest sprawdzenie mechanik, które możemy wykorzystać później do stworzenia naszej gry. Bo jeszcze tego nie mówiłem wprost, ale chciałbym stworzyć grę w dwa D w stylu hack and slash. Pytanie, czy to będzie gra stworzona w Unity, czy też nie, bo w tamtym tygodniu zrobiło się dość gorąco w branży game dev za sprawą nowej polityki korzystania z tego silnika. No i po pewnych progach po prostu game devowie byliby zobowiązani do płacenia Unity za każdą instalację, co dla gier free to play, takich popularnych, ale mimo wszystko tanich gier z mikrotransakcjami, właśnie live serwisów, no byłoby bardzo problematyczne i mogłoby skutkować nawet bankructwem, a w najlepszym wypadku prowadzeniem działalności po prostu w ciemno, nie mogąc oszacować stricte kosztów, jakie się wiążą z produkcją i potem z utrzymywaniem gry. Z tego też powodu nie opublikowałem jeszcze filmu, gdzie tworzę Lightning Tendrils w Unity. Muszę jeszcze kilka rzeczy przemyśleć i wtedy wrzucę ten filmik, ale będę musiał go trochę zedytować jeszcze, jeśli chodzi o to, żeby dodać tam swoje stanowisko w odnośnie całej sprawy i czy będę dalej tworzył w Unity, czy nie, no bo tutaj no, od półtorej roku się tak naprawdę uczyłem. Jestem na takim poziomie, można powiedzieć, juniorskim i no, zobaczymy, jak to dalej będzie. No, a wracając do PoE. Standardowo zabijamy wszystkich bandytów, żeby otrzymać dwa dodatkowe skill pointy. Drzewku na razie dajemy notkę na unikanie stunów, a później się z niej wycofiemy, gdy będziemy mieli odporność na stuny podczas liczowania życia. Kończymy drugi akt, pokonując bossa. D P S jak widać nie jest jakiś duży, ale za to wytrzymałość się wydaje być całkiem ok.
Tak wygląda drzewko pasywek po dwóch aktach. Mamy odporność na stuny, liczowanie many i życia oraz mobki, że nie mogą blokować naszych ataków. Tutaj ubrałem jakiś unikalny item, który wybucha mobki po zabiciu oraz dodałem splash do Molten Strike'a, co powinno zwiększyć clear. Czasami nawet pamiętam, żeby użyć baneru. Normalnie spoko. No i wreszcie cyklon. Szczerze, grałem tym skillem dawno temu. Pamiętam tylko, że był całkiem ok, przyjemnie się nim grało, a to było jeszcze w jakimś patchu dawno temu przed Atlasem Map, więc zobaczymy, jak się spisze. W międzyczasie ubrałem jeszcze unikalne rękawiczki na generowanie losowych charge'ów, co na razie daje niezłego kopa, muszę przyznać. Nigdy pod charge jakoś nie grałem i się nimi nie interesowałem, dlatego też chcę Ascendancy Slayera zabrać tą notkę powiązaną właśnie z charge'ami. Tam jest, że Endurance Charge równają się Frenzy Charge, jakoś tak. No, ten cyklon i to wybuchanie mobków jak popcorn jest zabawne. Szkoda, że ma taki mały zasięg, ale jest ok. No, zrobimy szybko triala i lecimy już Slayerem dalej. Ok, pokonamy Dominusa, kręcąc się jak pijany bączek w kółko i w kółko i w kółko. To normalnie jest chyba najlepsza taktyka na świecie, tyle że muszę nauczyć się to robić w drugą stronę, żeby omijać większość ataków bossów. Czwarty akt szybko zrobiony, a tak naprawdę to zapomniałem załączyć nagrywania, ale tu macie na pocieszenie walkę z Dereso. Wejście do piątego aktu i długa walka z Kitavą. W międzyczasie opowiem, czego się dorobiliśmy. Mianowicie mamy golema na regen życia, mamy flaszki na armor i phasing, tak, zamiast flaszki na manę. Mamy jeszcze flaszkę jakąś taką unikalną na onslaught, ale ona strasznie krótko trwa, więc będę musiał zabrać jakąś inną później. No i widać, jak słaby mamy D P S teraz, więc musimy jak najszybciej zmienić broń. No i skończymy w akcie szóstym, ale jeszcze zmienimy broń na lepszy miecz, bo ta maczuga jest zdecydowanie za słaba. Mamy jeszcze budki do wymiany, mają tylko osiem armora, ale to jak jakiś zdobędziemy, to się tym zajmiemy. A póki co życzę Wam miłej gry w PoE oraz odkrywania innych wspaniałych światów gier. Pozdrawiam, Melin.